Kreatywne pożegnanie lata odbyło się na dziedzińcu Stargardzkiej Szkoły Wyższej Stargardinum. Któż inny jak nie mali artyści z przedszkola miejskiego nr 2 mógł wziąć udział w artystycznej zabawie. Dzieci oprócz rysowania kredą po murze i dziedzińcu uczelni mogły uczestniczyć w kreatywnych zajęciach przygotowanych przez Akademię Nauki ze Szczecina. Młodzi artyści przez moment poczuli się jak wielcy fizycy i chemicy, biorąc udział w ciekawych eksperymentach i doświadczeniach. Oprócz ciekawych zajęć naukowych maluchy uczestniczyły w zajęciach ruchowych przygotowanych przez przedstawicieli międzynarodowego projektu SOCATOTS. Rozwój psychoruchowy u najmłodszych dzieci to jeden z najważniejszych elementów wychowania i kształtowania charakteru maluszka. SOCATOTS istnieje w ponad 50 krajach całego świata. Jak się okazało, mali artyści nie tylko świetnie malują, ale też wspaniale kopią i łapią piłkę. Uczestnikom zabawy dopisała pogoda, a zajęcia zostały tak zorganizowane, by nikt tego dnia się nie nudził. Wydarzenie na dziedzińcu Stargardinum uświetniła obecność funkcjonariuszy z Komendy Wojewódzkiej oraz Komendy Powiatowej Policji. Policjanci zaprezentowali dzieciom dwa radiowozy oraz motor policyjny. Każde dziecko mogło zasiąść za ich kierownicą, włączyć sygnał dźwiękowy radiowozu i poczuć się jak prawdziwy stróż prawa. Dodatkową niespodzianką była maskotka Komendy Wojewódzkiej Policji Gryfuś. Dzieci bardzo chętnie pozowały do zdjęć. Każdy gość otrzymał odznakę Stargardinum, order SOCATOTS, dyplom uczestnictwa w zajęciach Akademii Nauki oraz słodki upominek. Po takim pożegnaniu nawet pani Lato nie chce odejść. Bardzo się z tego cieszymy i wykorzystujemy ostatnie dni na spacery i odpoczynek. A może i pani jesień będzie łaskawa? Póki co dopisuje pogoda i rodzą się świetne pomysły na pracę i wychowanie dzieci oraz promocję szkoły. A może to właśnie przyszli studenci Stargardinum?